Witamy na kanale Chopper Motovlog. Dzisiaj jest pierwszy dzień wiosny. Jak widzicie, pogoda nie dopisała.
Gówniana pogoda.
Samo to, że nagrywamy z samochodu, już jest tego przykładem. Mamy nadzieję, musi być tak, że kolejny odcinek będzie już nagrany na motocyklach. Niestety, tak czy owak, gdyby pogoda była lepsza, i tak byśmy nic nie zdziałali, bo motocykle są rozłożone. Dzisiaj zamawiam lightbary. Muszę też wymierzyć stojak do tego, do lightbarów, tak więc czy VT1100 jest rozłożony, a Rebelka nie ma gaźnika. Niedawno przyszły części z serwisu Hondy, tak więc motocykle są in progress. Niedługo wystartujemy z maszynami. Natomiast chcielibyśmy Was zaprosić do tego, żebyście oglądali nasz kanał. O tej porze w zeszłym roku siedziałem na internecie, siedziałem na różnych portalach ogłoszeniowych, szukałem wymarzonego motocykla. Rozważałem zakup różnych modeli, nie będziemy tutaj się w to wgłębiać. Kupiliśmy VT1100 w zeszłym sezonie, trochę pojemność jak na pierwszy motocykl wysoka, ogólnie trochę ciężki motocykl. Tak więc zeszły rok uważam za taki rok frycowy, w którym de facto sporo rzeczy wyszło, sporo rzeczy się zdarzyło. Natomiast ogólnie sezon zamknęliśmy w zeszłym roku całkiem szczęśliwie. I ten sezon rozpoczynamy już z taką nadzieją, że dojedziemy dalej, będziemy jechać więcej. No i samo to, że Ania zdecydowała się po zeszłym sezonie wsiąść na 125, czyli rozpocząć jazdę na motocyklu na razie o niskiej pojemności, żeby nie trzeba było robić tego prawa jazdy kategorii A. No zobaczymy, jak będzie dalej, czy Rebelka pójdzie pod customowy motocykl, czy jednak sprzedamy ją i kupimy coś większego, jeżeli zrobi prawo jazdy.
No nie sądzę. Mam swój plan.
No, oglądajcie, zobaczcie, co się z tego rozwinie pod koniec sezonu. Czy dalej będzie oponować, że nie będzie chciała robić prawa jazdy kategorii A, czy jednak zdecyduje się, że robi i sprzedajemy Rebelkę. Zobaczymy. Dlaczego stworzyliśmy kanał Chopper Motovlog? Mamy wrażenie, że tego brakuje na polskim YouTubie. Jest też taka opinia, że chopperami poruszają się no dziadki, tak?
Osoby starsze.
Osoby starsze, ale tu nie chodzi o to, że jakieś tam, że są wolniejsze, tylko chodzi o to, że nie spędzają tyle czasu w internecie, co młodsze pokolenia. Dlatego też odbiór tych motovlogów, które de facto rzutują do społeczności jeżdżącej na 125, na superbajkach, ścigaczach i tak dalej jest większa i ten odbiór jest większy. Natomiast wierzymy w to, że ludzi jeżdżących na chopperach też jest mnóstwo na YouTubie, tylko po prostu nie są tak aktywni i dlatego chcemy rozkręcić ten kanał i spowodować, żebyśmy my jako użytkownicy chopperów mieli swoje miejsce w sieci.
W tym roku czeka Was na pewno nauka jazdy Ani na Rebelce 125. Zaczyna swoją przygodę. W zeszłym roku polatała jako plecaczek, w tym roku już jako no, kierowca motocykla.
Spróbuję swoich sił.
Tak, jakieś wyjazdy we dwoje. Spróbujemy też później i uskuteczniać tutaj w najbliższym obszarze. No jakiś wypad gdzieś dalszy to też nakręcane. No i zwiedzanie Dolnego Śląska najbardziej tutaj, bo tu jest nam najbliżej. Jest tutaj sporo miejsc, które nie zwiedziliśmy jeszcze w zeszłym roku. Zawsze nam będzie towarzyszyła kamerka. Zawsze będziemy coś, jakiś taki krótki reportaż. Będziemy starać się robić to nienudno, ciekawie. No i przez tak, krótko, zwięźle i na temat.
Krótko. <laughs> Jak ja.
Tak więc zachęcamy do subskrybowania. Lajkując ten film pozwalasz nam dotrzeć do większego grona użytkowników. Tak więc subskrybujcie, lajkujcie. No i do zobaczenia. Na razie.